Przyjechały trzy kontenery. Pytanie, w którym jest nasz Viper? Zaraz się wszystkiego dowiemy. Także co, witam was serdecznie w odcinku, który był przez wszystkich tutaj naszych widzów e, wyczekiwany bardzo długo, przeze mnie, przez całą ekipę FastHog. A przyjechał nasz Viper, Dodge Viper z dwa tysiące pierwszego roku, e, Viper G T S. E, właśnie jesteśmy tutaj na placu rozładunkowym w Rep-, na placu rozładunkowym w Repkach, no i będziemy go, e, wyciągać z konteneru. Zobaczymy, jak to wygląda. Gości, jak te Actrosy tu wjechały, to to jest kosmos, nie? Nasz kontener podjechał pierwszy, tak jak był zapakowany w Houston w Teksasie, tak tutaj dojechał. E, pierwsze otwarcie. Wiem, że jest Viper, no bo oczywiście, i jest jeszcze Mercedes S L i powinny być, powinno być dwanaście motocykli. Zobaczymy, co będzie. <laughs> Ja nie mogę. Mateusz, jak tam emocje? Kurde. <laughs> Tak jak widzieliście, plombę udało mi się, e, ściąć. Pierwsze otwarcie, póki co Viper, no <laughs> prezentuje się średnio, nie ma kół. Pewnie zostały rozłożone, ponieważ się to nie zmieściło. A no zaraz wywalimy tutaj motocykle i zobaczymy, jak to wygląda. Ale emocje, wam powiem, są pierwszorzędne. No dawno, <laughs> dawno takiej sytuacji tutaj nie mieliśmy.
Tutaj jeszcze jak spojrzycie z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, tam jest jeszcze więcej motocykli i z tyłu jest jeszcze Mercedes. Viper natomiast na pierwszy rzut oka wygląda bardzo dobrze. Podwozie myślałem, że będzie w gorszym stanie. Nie jest jakoś mocno porysowane. Żadne elementy też nie wyglądają na pokrzywione, także póki co pozytywne wrażenia. Mam nadzieję, że nasze koła przednie są gdzieś tam z tyłu, bo póki co ich nie widzę. Dobra, damy tutaj, pozwolimy tutaj chłopakom popracować i wyciągnąć motocykle. Jak Viper się troszeczkę, że tak powiem, wyłoni, no to wrócimy do niego. Przednie felgi od Vipera, ale ciężkie. Na szczęście mamy oryginalne już e, zakupione. Druga. To jest ta prawa, z tego co pamiętam, uszkodzona. Kurczę. No ale nic, nie będziemy tego raczej naprawiać. Jeżeli ktoś chce komplet felg do Vipera, dajcie znać. Hi Andy, you've been texting me a lot. This time I've got something for you. We've got the Viper. She just arrived, still in the container, but coming up in about few minutes. Słuchajcie, samochód jeszcze dokładnie do końca nie odebrany, a już się bierzemy za naprawę. Słuchajcie, emocje są po prostu <laughs> takie. Auto wygląda mega dobrze. Nie doszło zbyt wiele uszkodzeń. Jak na pierwszy rzut oka wszystko wygląda naprawdę fajnie. Felgi już mamy założone, to znaczy koła mamy założone. Za chwilę znajdziemy booster i spróbujemy go odpalić. O jeny. Udało nam się znaleźć kluczyki. Eee, udało się troszeczkę otworzyć maskę. Sprawdzimy szybko, czy jest olej i wszystkie płyny i spróbujemy go odpalić.
O, ma, takie wrażenia tylko raz w życiu, nie? Viper jeździ, wygląda lepiej niż na zdjęciach z aukcji, po prostu taki dzień, super. O jeny, osiem litrów V dziesięć! Słuchajcie, Viper to jest po prostu złoto. No, wszystkie, że tak powiem, żaden z ciemnych y, koszmarów się nie spełnił. Auto przyjechało, wygląda jeszcze lepiej niż na zdjęciach. Odpaliło od razu, żadnych mechanicznych problemów na tą chwilę nie widać. Chodzi bardzo ładnie w no. No i uszkodzenia też nie są duże. Świetne auto. My tutaj otwieramy zaraz bramę i wypadamy. Viper jest już załadowany. Maskę odpowiednio zabezpieczyliśmy, żeby nam tutaj nie odfrunęła w transporcie. Ja cały czas nie mogę uwierzyć, że ta bestia znajduje się na naszej lawecie. Słuchajcie, e, nigdy bym nie pomyślał, że będę mógł pracować przy takich autach, czy tam nawet je odbierać. E, nie ukrywam, że to jest zasługa też wasza, widzów tego kanału. Bardzo wam dziękuję, że, że jesteście, że subskrybujecie, lajkujecie i dajecie szansę e, na większy rozwój. Dobra, załadowany, lecimy do domu. Słuchajcie, Mati tutaj wkręca Szymona, e, czyli właściciela Vipera. <laughs> Powiedział, że pociąg, e, którym kontener został e, transportowany z Holandii do tutaj do, do Polski, uległ e, awarii i auto niestety nie pojawi się e, przez następny tydzień, także no taka mała wkrętka z naszej strony. Za chwilę wyślemy do Szymona film a z placu, jak go e, otwieraliśmy i myślę, że trochę mu się humor poprawi.
Słuchajcie, jedziemy sobie właśnie S osiem e, przez Warszawę, z tyłu jest Viper, a odezwał się do nas Adam, pewnie go pamiętacie z filmu o trzech kolegach i ich trzech Mustangach. E, właśnie tutaj mamy się z nimi spotkać, będą nas eskortować czar-, trzema czarnymi e, koniami. Mam nadzieję, że jakieś fajne ujęcia z tego e, będą.
Q tracks. Q tracks.
Chłopaki, właśnie zatrzymaliśmy się tutaj na zjeździe na dwójce. Zrobili nam eskort y, od początku S osiem, ale są. Jest frajda, fury się prezentują.
Elegancko.
Ale jeździcie trochę, co? W trójkę?
I
Widać, że, widać, że to nie jest takie...
to nie jest takie chaotyczne, czasami jeździmy, nie?
No.
Znaczy ja mam taki tylko, że ja zamykam oczy, jak szybko jadę.
Jeżeli ktoś nie oglądał filmu pod tytułem Trzech kolegów kupuje sobie po Mustangu, to serdecznie zapraszam, bo ci koledzy właśnie nam tutaj zrobili niespodziankę podczas powrotu.